O, tak czułem, że was tutaj spotkam.
Tak,
Coś takiego, nie?
Cześć dziewczyny.
całe szczęście zamówiłyśmy kawę, a nie aperola, bo byłoby wstyd.
No, całe szczęście.
Ty to nagrywasz?
Słuchajcie, dziewczyny.
Co to
Pogadamy sobie chwilę. Co wy na to?
To okulary?
Okulary. A jest biżu?
Kurde, nie mam, no. Trzeba było mówić, że będę w świcie.
Nie ma biżu. Myśmy zrobili od razu tutaj reklamę. Skąd wy się znacie, dziewczyno? Pierwsze pytanie.
Jest?
Maybe later. Thank you very much. Dziewczyny, skąd wy się znacie?
My się znamy z obozu tenisu.
Opowiadajcie.
Dokładnie.
Naprawdę?
Naprawdę.
Zaskakujące, co?
Ulokowałyśmy nas razem w pokoju.
Dokładnie. I tak już zostało.
Tak.
I tak powstała znajomość, która trwa już od?
Rok temu.
1,5 roku prawie.
Dokładnie, żeby było śmiesznie, ona jest z północy Polski, ja z południa i jakoś się utrzymała ta znajomość.
No właśnie.
Tak, jesteśmy czwarty raz i razem w pokoju.
Dokładnie.
Zawsze razem w pokoju.
Zawsze.
Zawsze razem. Tak.
Już dobrze o tym wiesz, nawet nie musimy ci tego mówić.
Pięknie. No oczywiście, że tak. A wiecie, że ten pokój w Giebułtowie, w którym wy zamieszkałyście i narodziła się ta wasza przyjaźń, on ma w sobie coś magicznego, bo to nie tylko wy poznałyście się bliżej <laughs> po zamieszkaniu w tym pokoju, tylko kilka innych dziewczyn.
No. Zostawię to w niedomówieniu.
Słuchajcie, pytanie do was, bo ogólnie nagrywam filmik z osobami, które są po raz pierwszy.
Jezu, ja muszę Maciek ci jeszcze coś powiedzieć ważnego.
Dawaj. No.
Nie wiem, czy ty wiesz, to już Oli mówiłam, ale opowiadałam o was w Radiu 357.
Tak.
Ja też zostałam tam ujęta i ty też.
I Ola też tam była ujęta, dlatego że było zawsze w 357 jest Kuba Strzyczkowski mówi, co państwo na to, to jest jeszcze z trójki, a teraz mieli wersję wakacyjną, co państwo lato.
Mhm.
I była informacja, bo w ogóle cały taki cykl godzinny o tym, czy ludzie dorośli pojechaliby jeszcze na kolonie, czy jesteśmy w stanie nawiązać znajomości nowe, czy w
W późniejszym wieku.
Mhm.
późniejszym wieku, czy ktoś chciałby na przykład pobyć w jednym pokoju z inną osobą, której nie zna. I ja zadzwoniłam i powiedziałam właśnie, że może nie byłam na koloniach takich dla dorosłych, ale pojechałam na obóz tenisowy dla dorosłych i powiedziałam, że właśnie miałam taki cel w tym roku, żeby sprawdzić, czy jeszcze umiem w tym wieku, wiesz, nawiązać znajomość, powiedzieć cześć, mam na imię Roma, przyjechałam stąd, a ty, a coś tam.
Mhm.
No i opowiadałam o tym, że w ogóle super obóz, że polecam każdemu. Kurde, nie mogłam niestety zrobić logowania produktu.
Aha.
Ale mi się wydaje, że dużo osób już usłyszało.
Tak, i powiedziałam, że byłam właśnie w Chorwacji, że byłam w tym Giebułtowie i że
Potem znowu w Giebułtowie i potem znowu do
tak, i w
Mhm.
Chorwacji.
ogóle powiem Ci, że tak długo mówiłam, w ogóle mi prowadzący nie przeszkadzał i mówi, no to pięknie, to super, to tak z koleżanką i czy wam się ta przyjaźń utrzymuje? Ja mówię, że tak, że znowu jedziemy do Chorwacji, wszystko opowiedziałam.
Roma też była u mnie nad morzem na weekend, więc ta jakby ta znajomość jest taka...
Tak, byłam też u niej nad morzem w lutym. Co prawda przewiało mnie strasznie, bo nie wiedziałam,
Bo się nie umiesz ubrać nad morze w lutym.
bo ja jestem ze Śląska, no to
Tak jest.
No właśnie.
Tam trochę cieplej.
dlatego. Mhm.
A jak myślicie, co powoduje, że tak w sumie łatwo jest nawiązać nową znajomość na obozie tenisowym?
Ja myślę, że te Ta wspólna zajawka przede wszystkim. Bo tu przyjeżdżają ludzie, no, którzy lubią tenisa i lubią taką formę spędzania czasu, tak? Wiadomo, że to nie są wczasy all inclusive, polegające na leżeniu i na jedzeniu, tylko na jakby wspólnej aktywności, motywowaniu się, tak, rywalizacji.
Aktywności i wspólnej pasji.
Więc mi się wydaje, że to też zbliża ludzi.
A ja uważam, że też aktywności wieczorne, które są robione, dlatego że pomimo tych dwóch treningów, które mamy, jesteśmy zamknięci w tych grupkach czteroosobowych, to mimo wszystko jednak te aktywności typu jakieś gry, gorące krzesła czy coś innego, jednak jaka to melodia dokładnie powodują, że ludzie też się jakby poznają trochę w takiej innej formie, nie tylko takiej tenisowej, ale też bardziej na luzie.
Jaka to melodia?
No, to jest fajne.
Super. No to fajnie, dziewczyny.
Jezu.
I Jesus.
No i patrz. I po kawie.